Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy przepyszne krążki z cukinii. One w środku mają ser żółty. Pokażę Wam bardzo szybki i smaczny sposób ich przyrządzenia. Tak więc zapraszam na przepis. Na początek potrzebne nam będą cukinie. Użyjcie jakie macie. Ja mam żółtą i zieloną. Poprzeplatam te kolory. Cukinię będziemy kroić na dość cienkie plasterki, żeby ona nam doszła. Spójrzcie, mniej więcej takie półcentymetrowe. Teraz przygotujemy część żółtych. Następnie każdy krążek cukinii delikatnie osolimy. Teraz wystarczy cukinię odstawić na pięć do dziesięciu minut, tak aby zmiękła. Następnie do większej miski rozbijamy dwa jajka. Wsypujemy odrobinę mąki pszennej. Dodajemy sól, nie za dużo, jak zwykle pieprz. Następnie dodamy paprykę słodką mieloną, czosnek granulowany i oregano suszone. Wszystko mamy w proporcjach pół łyżeczki do herbaty. Całość musimy dokładnie wymieszać, wybełtać. Jajko mamy przygotowane. Teraz przygotujemy ser żółty. Miałem małą kostkę sera żółtego, pokroiłem ją w plasterki cienkie na cztery milimetry. Teraz wystarczy tylko mniej więcej ukształtować ten ser żółty pod krążek. I teraz tak, jak mamy krążek, chodzi tutaj tylko o to, żeby ten ser żółty za bardzo nie wystawał poza, poza krążek. I każdy teraz z osobna. Ser żółty mamy już przygotowany. I teraz możemy składać już nasze krążki, czyli jeden krążek żółty, ser żółty, jeden krążek zielony. Robimy taką kanapeczkę, wkładamy do jajka z mąką, z przyprawami i dopiero wtedy już do bułki tartej. Ściskamy to dokładnie i lecimy z kolejnym. I tak traktujemy każdy krążek i panierujemy w bułce tartej kolejny. Patelnię z olejem mamy już rozgrzaną, tak więc układamy już krążki. Krążki podsmażamy z obydwu stron po dwie trzy minutki. Pamiętajcie, że cukinia naprawdę jest cienko pokrojona, ser również, tak więc wszystko dojdzie bez problemu w chwilę. Krążki możemy już wykładać. Podsmażone są z obu stron. Jeżeli macie ręcznik papierowy, warto położyć krążki na ręczniku, aby odsączyć nadmiar tłuszczu. Spójrzcie, jak to pięknie wygląda. Zapraszam, zobaczycie zaraz, jak wyglądają w środku. Czas, aby pokazać Wam, jak one wyglądają w środku. Przekroję jednego na pół. Ale mięciutkie w środku czuć. Spójrzcie, jak to pięknie wygląda.
Serek wychodzi z środka. To oznaka, że naprawdę się zrobiły. Mmm. Przepyszne. Fantastycznie smakują. Wygląd również mają niesamowity. Tak więc zachęcam Was do zrobienia tego przepisu. Jak już zrobicie, zasmakuje Wam, dajcie jakiś komentarz, łapka w górę, jak zwykle mile widziana. Nowych widzów zapraszam do subskrybowania i życzę Wam wszystkim smacznego, dużo zdrowia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mm. Bajeczne.